Witam w wiosennym ogrodzie. Przyroda budzi się do życia i mimo obecnego spadku temperatur i bardzo chłodnych nocy rośliny rosną, kwitną, a niektóre piwonie są już bardzo duże, jak moja najwcześniejsza piwonia Młokosiewicza. W dzisiejszym odcinku będzie o nawożeniu piwonii. Czym nawożę, jaki jest dla mnie najlepszy termin, jak chronię piwonie przed chorobami i jakie jeszcze zabiegi wiosenne stosuję, żeby piwonie zdrowo rosły i bujnie kwitły. Zapraszam. Teoretycznie już można nawozić tak duże piwonie, jednak nawożenie ma sens, jeżeli są odpowiednio wysokie temperatury, czyli nie ma mrozu. Teraz w nocy mamy przymrozki, w dzień niewiele powyżej zera, więc y, warto wstrzymać się z nawożeniem na kilka najbliższych dni. Jak już temperatury wrócą do normy, oczywiście do wiosennej normy, to zaczynam od nawożenia posypowego. W tym roku stosuję nawóz dla roślin kwitnących, czyli taki, który nadaje się również dla innych roślin ogrodowych. Musimy też pamiętać, żeby taki nawóz posypowy zadziałał, musi być podlany. Jeżeli nie będzie deszczu, to będę podlewać swoje piwonie, zwłaszcza że po mroźnych dniach ziemia jest bardzo przesuszona, a piwonie teraz potrzebują wilgoci, żeby prawidłowo rozwijały się pąki kwiatowe i żeby piwonia tych pąków nie zasuszyła i nie zrzuciła. Z mojego doświadczenia wynika, że często brak kwitnienia wynika z suszy, czyli braku wody, a nie z braku składników pokarmowych, czyli braku nawożenia. A tak by strzeliła do góry bardzo wczesna piwonia Greenland. Ubiegły rok to był czas na zadomowienie się karpy, a ten rok to będzie kwitnienie i to od razu czterema kwiatami. Podobnie nieźle zapowiada się kwitnienie piwonii koperkowej, czyli odmiany Tenuifolia rubra plena. Ta odmiana bardzo wolno przyrasta i jest dosyć wymagająca, jeżeli chodzi o podłoże. Potrzebuje podłoża zasobnego, bogatego w próchnicę, ale dosyć lekkiego. W ciężkim podłożu może podgniwać. U mnie kilka lat temu po prostu zanikła. Dopiero resztki przesadzone do nowego miejsca, do nowego podłoża spowodowały, że piwonia się odnowiła. Dlatego jeżeli macie taką zanikającą piwonię, jeżeli widzicie, że ma coraz mniej przyrostów albo piwonia nie kwitnie, to o każdej porze trzeba ją wykopać, obejrzeć jej korzenie, wyciąć część, która obumiera, gnije lub próchnieje, zabezpieczyć miejsce cięcia dobrym fungicydem i posadzić, ale już w nowym miejscu. Nie ma sensu sadzić w tym samym miejscu, ponieważ mogą tam być patogeny, które dalej będą niszczyć karpę piwonii, jeżeli posadzimy w tym samym miejscu, w którym rosła.
Nawozy najlepiej jest zmieniać. Nie przyzwyczajam się do jednego typu nawozu, ani do jednej firmy. Oczywiście, jeżeli podłoże jest piaszczyste i ubogie, to cały czas można podsypywać nawóz naturalny, na przykład obornik granulowany czy kompost. Jednak teraz na wiosnę trzeba stosować go dosyć z umiarem, nie za dużo. Trzeba pamiętać, że zawierają dużo dawki azotu, a azot akurat piwoniom w tej chwili aż tak bardzo nie jest potrzebny. Kolejnym powodem, dla którego nie spieszę się z nawożeniem piwonii, oczywiście po niesprzyjającej pogodzie, jest też fakt, że piwonie dosyć szybko korzystają z nawozów, w przeciwieństwie na przykład do róż. Piwonie dosyć płytko mają część korzeni, które pobierają wodę i składniki pokarmowe z gleby. Poza tym czerpią również z zapasów, czyli z tych bulwiastych korzeni. Oprócz tego przenawożone piwonie chorują. Zbyt wybujałe, słabe pędy kładą się pod ciężarem kwiatów, podgniwają nasady, dlatego należy nawozić rozważnie i z umiarem. Drugim zabiegiem, który należy zrobić teraz na wiosnę, to odchwaszczanie. Nawet w moim ogrodzie muszę pilnować, żeby piwonie nie zarosły chwastami, zwłaszcza panoszącą się wszędzie gwiazdnicą, która doskonale potrafi zagłuszyć rosnące przy niej rośliny. Wydaje się, że jest to mało istotny zabieg, ale trzeba pamiętać, że chwasty konkurują o wodę, a teraz w ogrodach jest bardziej sucho niż mokro. Trzeba też wyczyścić piwonie z pozostałości ubiegłorocznych pędów, ponieważ mogą na nich gromadzić się zarodniki pleśni. Podczas nawożenia zwracam również uwagę, żeby nie rozsypywać nawozu po karpie i po młodych przyrostach, tylko wokół karpy, tam gdzie są korzenie. Kolejnym zabiegiem jest ochrona młodych pędów piwonii przed mrozami, oczywiście jeżeli jest taka potrzeba. Żeby te pędy się nie wyłamywały podczas tego zabiegu, to trzeba najpierw je obsypać dookoła, a dopiero później można zasypać igliwiem świerkowym, czyli materiałem z mojego ogrodu, zasypać całą piwonię. Zaletą takiego igliwia jest fakt, że jest to materiał lekki i przewiewny, a więc na tyle lekki, że nie połamie piwonii, przewiewny, że piwonia po prostu pod nim nie zgnije. Później rozgartam ten materiał na boki i będzie naturalna ściółka dla piwonii. Oczywiście ten sposób jest tylko i wyłącznie dla piwonii, które dopiero wychodzą z ziemi. Nie nadaje się dla wysokich pędów, bo się wyłamią. Na te wysokie na noc nakładam duże donice lub wiadra odwrócone do góry dnem. Natomiast piwonii Młokosiewicza nigdy nie zabezpieczam. Jest to bardzo mrozoodporna piwonia, także ma bardzo odporne kwiaty. Nieraz śnieg ją położył, a i tak wstała i kwitła. Dlatego trzeba obserwować piwonie w swoim ogrodzie. Są odmiany, które mrozu się nie boją, ale są odmiany, których kwiaty czy pąki kwiatowe przemarzają i te należy chronić przed mrozem i silnym mroźnym wiatrem.
Oczywiście są sposoby, żeby piwonie wzmocnić po takich trudnych warunkach pogodowych. Można je opryskać biostymulatorem, na przykład Biosept czy Azashi, które stosuję razem z nawozami dolistnymi. Można podlewać różnymi naturalnymi preparatami, jak na przykład preparatami z alg, ze skrzypu, pokrzywy, drożdży. Jest bardzo dużo sposobów, żeby wzmocnić piwonie po dużym stresie, który spowodowany jest zmianą warunków pogodowych, gdy po wysokich temperaturach przychodzi mróz, śnieg czy mroźny wiatr. I tak jak warto zmieniać nawozy, nie stosować ciągle tych samych, tak też warto sprawdzać, jakie naturalne preparaty czy naturalne sposoby działają dobrze na rośliny w naszym ogrodzie. Uważam, że nie ma złych preparatów czy złych sposobów poprawiania kondycji naszych roślin. Mogą być tylko niewłaściwie dobrane dla naszego ogrodu, bo wszystko zależy też od gleby, od zawartości pierwiastków w naszej glebie, od odczynu podłoża, od mikroklimatu naszego ogrodu. Jeżeli jedna piwonia źle rośnie, podczas gdy pozostałe mają się dobrze, to znaczy, że coś złego dzieje się z karpą tej konkretnej piwonii. Jeżeli większość źle rośnie, to trzeba sprawdzić podłoże i warunki, w jakich zostały posadzone. Często w takiej sytuacji wpadamy w błędne koło. Im gorzej ma się piwonia, tym więcej dajemy jej nawozu. A to trzeba zrobić wręcz odwrotnie. Jeżeli piwonia marnieje, to nie nawozić jej wcale. Dać jej po prostu czas albo najlepiej ją przesadzić w inne miejsce. I to wszystko powinniśmy zrobić teraz na wiosnę. Teraz jest dobry czas na obserwację budzących się piwonii. I to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce.